Czyli tu, jak widać, robią takie maszyny. Tu jest już przygotowane do wysyłki. To akurat będzie leci na Rosję. Jest to pięćdziesięciometrowa linia produkcyjna. E, wykonują tutaj dwie. Tak więc w tym momencie już mogę powiedzieć dokładnie, jest to pięćdziesięciotrzymetrowa linia produkcyjna. No nie będę zdradzać całego schematu, ale jak Państwo widzą, jest to w przygotowaniu. Tu już niektóre części są popakowane, przygotowane do wysłania. Eee, składane było do sprawdzenia. Tak więc jeszcze mają okres dwóch miesięcy od czekania, aż e, po prostu te maszyny mogą pójść do Rosji, bo czekają na pozwolenia. Wiadomo, po wszystko potrzebne są pozwolenia, e, ale jak się chce, to można aplikować. Nie ma problemu co do tego.